Odbieramy osiemset plus niepracującym Ukraińcom. Hurra! Tylko że to nie ma sensu.
Zawetowane.
osiemset plus to świadczenie powszechne. Otrzymuje je każde dziecko, którego rodzice legalnie tu mieszkają. Nieważna jest narodowość, nieważne jest zatrudnienie.
Ponad podziałami politycznymi.
A jeżeli zabierzemy je tylko Ukraińcom, to oznacza jedno: traktowanie jednej narodowości inaczej.
Szanowni Państwo.
A to już wstęp, no podpowiem wam, do pierwsza literka R, ostatnia N.
That's racist.
Hindusi? Bardzo proszę. Białorusini? Bardzo proszę. Gruzini? Bardzo proszę. Ukraińcy? Nie. Wy nie dostaniecie. Czujecie ten absurd? I właśnie o absurd chodzi, a nie o to, by ich bronić czy też nie bronić, bo przecież każdy z nas ma różne doświadczenia. No dobra, ale i tak czekam na farmę ruskich trolli w komentarzach. Jedziemy.